Siemanko wszystkim, tutaj Artur Gajek napisał komentarz i stwierdziłam, że się tak nagram. Jestem sobie właśnie na boisku. Więc tak, ty tam napisałeś w komentarzu, że wiesz, co to znaczy, że byłeś ograniczany właśnie przez stereotypy i tak dalej, że żeby pracować od, od tej szóstej do osiem, do czternastej, czyli te bite osiem godzin. Ja doskonale znam to uczucie, wyrwałam się z wyścigu szczurów, więc naprawdę <laughs> dużo lepiej się żyje. Mam więcej czasu, jestem spokojniejsza, szczęśliwsza. Także doskonale rozumiem twoje emocje i mam nadzieję, że postarasz się z tego wyrwać, że zmienisz coś w swoim życiu na lepsze, żeby właśnie nie musieć wstawać codziennie rano do pracy. A też chodzi o to, że środowisko na etacie też jest takie toksyczne, takie ograniczające dosyć. Także chciałam ci powiedzieć, że gdziekolwiek teraz pracujesz lub niezależnie od tego, jaką masz sytuację, to pamiętaj o tym, że zawsze możesz coś w swoim życiu zmienić, że nigdy nie jest za późno na zmiany. Dobra, to by było na tyle. Daj znać, możesz napisać na Facebooku albo tutaj pod moimi filmami. Daj znać, co o tym myślisz. Mam nadzieję, że to, co tutaj powiedziałam, cię zmotywowało. Też kiedyś byłam w takiej sytuacji, ale się nie poddałam. Odcięłam się całkowicie od toksycznych ludzi, od tych, co mi mówili, że, że nie dam rady, że mm, moim głównym celem w życiu jest chodzenie do normalnej pracy i robienie coś wbrew sobie, czyli żeby pracować na marzenia szefa, żeby nie pracować na swoje marzenia. Także najlepiej się z tego wyrwać, odciąć od takich ludzi i otaczać się samym, samymi pozytywnymi ludźmi. Pozytywnymi ludźmi. <laughs> Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, hej i pozdrawiam cię, Artur.